sto dwadzieścia złotych zapewnia więcej komplementów niż Chanel, a do tego trzyma cały dzień. Seria nine P M. Tanie, głośne, komplementogenne. Każdy z nich to trzy różne światy. Na końcu powiem, który to król, a który to pomyłka. Pierwszy klasyk. Słodka wanilia i vibe gumy balonowej. Czysty klimat na randkę do klubu, by zwracać uwagę. To klon Ultra Male z wysokimi parametrami w przystępnej cenie. Ale uwaga, do brody i kurtki skórzanej pasuje jak balet do hard rocka. Drugi Rebel. Jaśniejszy, owocowy, głośny i też słodki. Wyobraź sobie skacowanego Baccarat Rouge, który wpadł w ananasy. To zapach love or hate. Otwarcie jest ostre, więc zakup w ciemno to ruletka. Trzeci eliksir to nine P M w golfie i płaszczu. Gęstszy, pikantny, kremowy, bardziej męski, ale wciąż słodki.
My name is Felix. Oh, sh- oh shit.
Znika guma balonowa, wchodzi wieczorna elegancja. I tak, tu skóra i broda pasują bardzo dobrze. Który jest najlepszy? Eliksir. To jest update, który pozamiatał. Świetna jakość w tej cenie. A największe ryzyko na zakup w ciemno? Zdecydowanie Rebel. To otwarcie to nie żarty. A ty, który z nich masz? Daj znać w komentarzu.